Od maja 2007 roku wspólnie z mężem prowadzimy Rodzinny Dom Dziecka Narnia. W naszym domu jest 6 dzieci plus nasze dwie córki. Najwięcej radości sprawiają sytuacje, w których dziecko się uśmiechnie, przytuli, w których poczuje, że ma kogoś bliskiego i da nam do zrozumienia, że to właśnie my jesteśmy tą bliską osobą. Natomiast trudności są w takiej ciągłej zmianie dzieci, w tym, że trzeba się pożegnać z kimś, do kogo się przywiązaliśmy, zarówno my dorośli, jak i dzieci. Jak człowiek patrzy na dziecko, które się rozwija, dojrzewa, które poznaje pewne rzeczy, które reflektuje, które zaczyna się zmieniać, to jest najwspanialsze wynagrodzenie ze strony dzieci dla nas. Generalnie dzieci, które przychodzą do nas, to nie są sieroty, najczęściej są to dzieci z rodzin patologicznych. Dlatego myślę, że warto w takie dzieci inwestować, żeby pokazać im, jak można żyć uczciwie, po to, żebyśmy potem kiedyś mogli żyć wśród godziwych ludzi, w dobrym <laughs> społeczeństwie.
Rodzinne domy dziecka organizowane są przez starostów, najczęściej we współpracy z organizacjami pozarządowymi. Dzięki czemu starostowie mogą dysponować nie tylko zasobami lokalowymi powiatu, ale również tymi, które są w dyspozycji organizacji pozarządowych. Rodzice wychowujący dzieci w rodzinnych domach dziecka zawierają umowę z organizacją, która ich zatrudnia, sprawuje z jednej strony nadzór, ale również udziela wsparcia emocjonalnego, profesjonalnego w prowadzeniu takiej placówki. Również powiatowe centra pomocy rodzinie zobowiązane są do udzielania pomocy, wspierania edukacyjnego rodziców prowadzących rodzinny dom dziecka.
Jest to szalenie wyczerpująca, męcząca, można powiedzieć, i absorbująca praca dla kogoś, kto nie jest do końca przekonany o tym, że chce to robić. To jest praca 24 godziny na dobę.
To jest brak w zasadzie urlopu, brak życia osobistego de facto, ponieważ życiem osobistym są już problemy dzieci. Ktoś, kto nie jest głęboko zmotywowany i przekonany do tego typu działalności, no po prostu lepiej, żeby się za to nie brał, bo przeżyje ogromne rozczarowanie. Myśmy na szczęście mieli potężną motywację. Dzięki temu siódmy rok zajmujemy się opieką zastępczą. Ja sobie nie wyobrażam, żeby takich instytucji nie było. Jeżeli miałbym jeszcze raz wybierać drogę życiową, to na pewno skończyłbym tak jak teraz.
Taka opieka jest najbardziej skuteczna. Widzimy wszelakie zmiany, jakie zachodzą w dzieciach. Od dzieci, które, no można powiedzieć, zaniedbanych, wychodzą na wspaniałych ludzi, bo przecież parę już osób odeszło z naszego domu i to są zupełnie wspaniali, wartościowi ludzie, którzy wcale nie wskazywali na to, że takimi się staną. To jest najbardziej satysfakcjonujące w tej pracy. Jak oni z dzieci, które na przykład nie potrafią się uczyć, nie potrafią się znaleźć w środowisku, w tej chwili no, naprawdę są kulturalnymi i wykształconymi ludźmi.
Momentami jest tak, że jesteśmy zmęczeni, mamy już wszystkiego dość, ale tu przychodzi ze szkoły chłopak i mówi: wujek, poprawiłem tą jedynkę na czwórkę czy na piątkę i już się człowiekowi chce żyć z powrotem. Już wracają siły do pracy. Właśnie nasza najstarsza wychowanka przygotowuje się właśnie kiedyś do takiej działalności, jaką my prowadzimy. Kończy odpowiednią szkołę służb społecznych. Trudno to nazwać pracą, bo to nie jest praca. To jest posłannictwo wręcz, prawda, albo misja, jak mówią niektórzy. Ja nie lubię słowa praca w odniesieniu do tego, co robimy.
Rodzinny dom dziecka tworzy rodzina, która przyjmuje pod swoją opiekę od 4 do 8 dzieci w wieku w zasadzie od lat najmłodszych do 18 roku życia. Wychowanek takiego domu może w nim pozostać do 25 roku życia, jeżeli kontynuuje naukę, jeżeli tego chce. Rodzinny dom dziecka mogą zakładać osoby, które posiadają minimum średnie wykształcenie, są zobowiązane do ukończenia szkolenia w jednym z ośrodków adopcyjno-opiekuńczych. Muszą to być osoby, które kochają dzieci i które są nastawione na pomoc drugiemu człowiekowi. To musi być główna motywacja. Muszą być to osoby nastawione na bardzo poważne problemy z dziećmi, bo to są nie do uniknięcia i są to problemy z reguły dużo poważniejsze niż w rodzinach zwykłych. Muszą to być osoby nastawione również na konieczność podjęcia kontaktu z rodziną biologiczną, często trudną rodziną. Są to osoby, które muszą umieć poradzić sobie często w bardzo trudnych, złożonych sytuacjach. Serdecznie zapraszamy do współpracy wszystkie osoby chętne i gotowe pokochać dzieci, które tego potrzebują.
Rodzinne domy dziecka są w mojej ocenie doskonałą alternatywą dla instytucjonalnych form opieki zastępczej nad dziećmi, ponieważ relacje, jakie zachodzą między wychowawcami a wychowankami, są tutaj najbardziej zbliżone do tych naturalnych, jakie występują między rodzicami biologicznymi i ich dziećmi. Jest to o tyle ważne, że proces wychowawczy, proces kształtowania norm, wprowadzania dziecka, wprowadzania młodego człowieka do warunków życia społecznego odbywa się w sposób bardzo zbliżony do naturalnego, a może nawet niekiedy w sposób naturalny, ponieważ te więzi między rodzicami zastępczymi a dziećmi powierzonymi im w opiekę są bardzo, bardzo bliskie. Są oparte na relacjach miłości, zaufania, przyjaźni, wzajemności, poczucia bezpieczeństwa, czyli tego wszystkiego, co jest istotne w tym, aby młody człowiek z odwagą przejmował odpowiedzialność w życiu dorosłym za siebie i za to, co dookoła niego.